Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie wszystkich na dzisiejszym uroczystym apelu z okazji Chrztu Polski. Moi drodzy, jest to bardzo, że tak powiem, ważne wydarzenie w naszych dziejach. Ja teraz oddaję głos naszej grupie. Bardzo proszę.
Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary? Kościół Cię nie ogarnie, wszędy pełno Ciebie, i w otchłaniach, i w morzu, na ziemi i w niebie. Złota też wiem nie pragniesz, bo to wszystko Twoje. Cokolwiek na tym świecie człowiek mieni swoje. Wdzięcznym Cię tedy sercem, Panie, wysławiamy, bo na nieprzystojniejszej ofiary nie mamy.
Bardzo serdecznie witam wszystkich zgromadzonych gości na uroczystym apelu z okazji Święta Chrztu Polski. Witamy naszą dyrekcję, panię Edytę Niemiec, nauczycieli i Was, drodzy uczniowie. Zapraszam na krótką lekcję historii, w której podążymy do początków polskiej państwowości, do czasów Mieszka Pierwszego i jego ważnej decyzji, by Polska stała się krajem chrześcijańskim.
W dniu drugiego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej przyjął ustawę zakładającą ustanowienie dnia czternastego kwietnia Państwowym Świętem Chrztu Polski. Chrzest księcia Mieszka Pierwszego to przełomowe wydarzenie w dziejach państwa i narodu polskiego, uznawane za symboliczny początek polskiej państwowości. Miał on doniosłe znaczenie polityczne, kulturowe i tożsamościowe. Wprowadził rodzące się wówczas państwo polskie w krąg cywilizacyjny Europy Zachodniej. Za symboliczną datę chrztu Polski uznaje się Wielką Sobotę czternastego kwietnia dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku.
Na temat samego chrztu Mieszka Pierwszego źródła historyczne są bardzo skąpe. Nie wiemy, jak wyglądała sama ceremonia, ani gdzie się odbyła. Znaleziska archeologiczne sugerują, że chrzest mógł mieć miejsce na wyspie Ostrów Lednicki blisko Grodu Gnieźnieńskiego. Przypuszcza się, że wraz z księciem został ochrzczony także jego dwór. Książę Mieszko zdecydował się na przyjęcie chrztu w obrządku łacińskim za pośrednictwem Czechów. Wejście do chrześcijaństwa zachodniego zostało poprzedzone małżeństwem z księżniczką Dobrawą w roku dziewięćset sześćdziesiątym piątym. Miała ona opinię skromnej i świątobliwej niewiasty. Z Czech przybyli do rodzącego się państwa polskiego także pierwsi misjonarze. W tym gronie widzimy między innymi świętego Wojciecha, biskupa i męczennika, który jest głównym patronem naszej ojczyzny.
W najstarszych kronikach napotykamy na legendy związane z początkami państwa polskiego. Do najbardziej znanych należą te, które są kojarzone z określonym miejscem i postaciami. Kruszwicą, Mysia Wieża i Popiel, Gnieznem, Wzgórze Lecha, Piast i jego potomkowie, Krakowem, Krak, Wanda, Smok Wawelski. Legenda o Popielu i Piaście oraz jego żonie Rzepisze należy do najstarszych podań i pochodzi prawdopodobnie jeszcze z czasów przedchrześcijańskich. Przetrwała w ustnej tradycji przez ponad sto pięćdziesiąt lat trwania państwa chrześcijańskiego, zanim w dwunastym wieku Gall, zwany Anonimem, utrwalił ją w swojej kronice. Legenda o Popielu i Piaście, otwierająca tę kronikę, uważana jest współcześnie za część legendy dynastycznej Piastów. Następująca po tej legendzie lista kolejnych potomków legendarnego Piasta oraz opowieść o postrzyżynach Mieszka, syna księcia Siemomysła, przenoszą nas już w czasy historyczne i są zapowiedzią przyjęcia chrztu przez pierwszego historycznego władcę Polski, Mieszka Pierwszego. Trudno dociec, co i ile jest prawdy w legendach dynastycznych Piastów, ale bezsprzeczne jest, że najbardziej znanym jej przedstawicielem jest Mieszko Pierwszy, twórca państwa polskiego.
Bardzo dawno, wieki temu, gdzieś w głębokiej, dzikiej kniei, w grodzie gnieździe Piastowiczów żył nasz Mieszko tam zrodzony. Poganinem był wszak dzikim, jak i wszyscy wokół niego. Krew słowiańska w nim pływała i od Polan się wywodził. Wokół wiele plemion było, własnej sobie żyjąc woli. Ale jedno ich łączyło, jedna mowa, jedna ziemia. Matka jego to Rzepicha, ojcem mądrym wszak Zimowit. Kiedy Kiedy przyszła jego chwila, gdy odchodził w cienie ojców, wybrał synów na władykę ku zdziwieniu najmłodszego, bo ten starszy w walce zginął, chociaż miał pretensje Ścibor. Ale owy, żądny wielce łupów, na wyprawy w boje chadzał, więc nie myślał o mądrej władzy, tak jak Mieszko.
Więc lud na kniazia wybrał jego, kiedy ojciec zamknął oczy. W czasach trudnych objął stery. Polsce groził najazd wrogi. Lud w pogaństwie nieugięty, był niepomny biegu rzeczy. Mieszko wszystko przewidując, chciał umocnić władzę swoją. Skupiał wokół siebie ludzi wiernych swoim skrytym celom, gdyż rozumiał ów władyka, jakie idzie zagrożenie od germańskich światłych plemion, co ekspansją zagrażali, aby podbić polską ziemię. Więc podbijał, łączył w plemię, także złączył Słowian w całość, w jedno wielkie, silne państwo. Tak więc został pierwszym księciem zjednoczonych plemion Słowian. Z czeskim Bolkiem się pobratał, choć niedawnym jeszcze wrogiem, by mieć wsparcie i jego pomoc do przemiany w swoim kraju, gdyż pogańska jeszcze Polska wiernie stała przy swych bożkach. By ratować kraj przed wrogiem, musiał przyjąć jego wiarę, gdyż to wielkim dziełem było wyjść z pogaństwa ku wyżynom. Gdyż na własne oczy widział, kiedy w Niemczech był z wizytą, że też wiele musi zmienić w swej rodzimej polskiej ziemi. Wiele trudu Mieszko przeszedł, nim osiągnął cel w zamiarach, gdy chrzest przyjął i poślubił córkę Bolka w prawie Bożym.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas zgnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha.
Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Przyjęcie chrztu przez księcia Mieszka Pierwszego w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku otworzyło przed krajem nieznane wcześniej możliwości. Chrzest księcia, rodzącej się wówczas Polski, zapoczątkował chrystianizację naszego kraju i włączył go do wspólnoty europejskich państw chrześcijańskich. Rozpoczęło proces przejmowania wzorców kulturowych i największych zdobyczy łacińskiej zachodniej cywilizacji. Począwszy od chrztu Mieszka, polska kultura, historia i tożsamość narodowa rozwijały się na fundamencie tradycji chrześcijańskiej.
Polska, ukształtowana przez tradycję rzymską, a za jej pośrednictwem grecką, przez chrześcijaństwo, duchowo wierna cywilizacji Zachodu, stała się jej strażnikiem Starego Kontynentu na jego wschodnich rubieżach. Nieraz stawała w obronie chrześcijańskiej Europy, kiedy broniliśmy jej przed zalewem Imperium Osmańskiego pod Wiedniem w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku, czy też sowieckiego komunizmu w Bitwie Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Polscy rycerze, polskie wojsko ruszało w bój z modlitwą na ustach, z ryngrafami, z Matką Najświętszą na swoich piersiach, jej oddając sprawę wolności i pomyślności ukochanej ojczyzny. Właśnie Maryi poświęcony był nasz pierwszy narodowy hymn Bogu Rodzica, która to pieśń, jak mówił Jan Paweł drugi, jest równocześnie wyznaniem wiary, jest polskim kre- symbolem, jest polskim credo, jest katechezą, jest nawet dokumentem chrześcijańskiego wychowania. Główne prawdy wiary i zasady moralności weszły w nią. Nie jest tylko zabytkiem, jest dokumentem życia.
Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, zyszczy nam, spuści nam, Kyrie eleison, Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, Usłysz głosy, napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison.
Tak oto niemiecki kronikarz Thietmar pisał o chrzcie Mieszka Pierwszego. Przedstawię resztę czynów znakomitego księcia Polan Mieszka, o którym pisałem szeroko w poprzednich księgach. W czeskiej krainie pojął on za żonę szlachetną siostrę Bolesława Starszego, która okazała się w rzeczywistości taką, jak brzmiało jej imię. Nazywała się bowiem po słowiańsku Dobrawa, co w języku niemieckim wykłada się Dobra. Owa wierna, wyznawczyni Chrystusa, widząc swego małżonka pogrążonego w wielorakich błędach pogańskich, zastanawiała się usilnie nad tym, w jaki sposób mogłaby go pozyskać dla swej wiary. Starała się go zjednać na wszelkie sposoby, dla korzyści wynikających z owej chwalebnej i przez wszystkich wiernych pożądanej nagrody w życiu przyszłym. Pracowała więc nad nawróceniem swego małżonka i wysłuchał jej miłościwy Stwórca. Jego nieskończona łaska sprawiła, iż ten, który tak srodze prześladował, pokajał się i pozbył na ustawnicze namowy swej ukochanej małżonki jadu przyrodzonego pogaństwa, chrztem świętym, zmywając plamę grzechu pierworodnego. I natychmiast w ślad za głową i swoim umiłowanym władcą poszły ułomne dotąd członki spośród ludu i w szatę godową przyodziane, w poczet synów Chrystusowych zostały zaliczone. Ich pierwszy biskup Jordan ciężką miał z nimi pracę, zanim niezmordowany w wysiłkach nakłonił ich słowem i czynem do uprawiania winnicy pańskiej.
Tak oto wielki polski malarz Jan Matejko wyobraził sobie scenę chrztu, czyli początek dziejów naszej ojczyzny.
Obraz Jana Matejki to alegoria historyczna. Dla oddania ważności wydarzenia autor przedstawia na nim postacie, które w rzeczywistości nie żyły w jednym czasie. W tle widzimy jezioro Lednickie i wyspę, na której stoi zamek Mieszka Pierwszego. Na pierwszym planie, na brzegu jeziora, ukazane są gruzy świątyni pogańskiej i rozbity posąg słowiańskiego bożka pod krzyżem. W miejscu, gdzie ma powstać kościół, postawiono krzyż, o który oparty jest Mieszko z mieczem wbitym w ziemię. Obok klęczy rycerz rzeźbiący krzyż na swojej tarczy.
Chrzest Polski to wydarzenie, które łączy w sobie wymiar polityczny, państwowy oraz wymiar religijny kościelny. Matejko na swoim obrazie interpretuje w takim właśnie kontekście polskie barwy narodowe, widoczne na proporcu z białym orłem na czerwonym tle. Świecki władca Polski jest ubrany w strój koloru czerwonego. Święty Wojciech, który udziela chrztu, przyodziany jest w liturgiczną szatę barwy białej. W ten sposób określona zostaje hierarchia ważności. Świecka czerwień jest tylko tłem dla sakralnej bieli. Ważną symbolikę stanowi również czerwona tarcza rycerska. Ma ona bronić krzyża, podobnie jak miecz, który trzyma Mieszko. Również ma bronić krzyża, o który spiera się polski władca. Wymowne znaczenie mają również ptaki szybujące nad sceną chrztu, orły nad siedzibą księcia i gołąb. A może bardziej gołębica jako symbol Ducha Świętego.
To, że chrystianizacja Polski nie będzie łatwym zadaniem, również na swoim obrazie oddał symbolicznie Jan Matejko. Na zwalonych kłodach, które były pewnie fragmentami pogańskiej świątyni, świadczy o tym topór wbity jedną z nich, siedzi starzec, który zasłania w geście rozpaczy twarz, bo nie może patrzeć na to, co się dzieje. W prawym dolnym rogu obrazu mężczyzna z fragmentem roztrzaskanego posągu bożka w dłoni nie chce uciec z pobojowiska i ukryć się w puszczy, by zachować choćby kawałek tego, co wciąż uważa za świętość.
Jan Paweł drugi. Tryptyk rzymski. Fragment. Zatoka lasu zstępuje w rytmie górskich potoków. Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść do góry. Pod prąd. Przedzieraj się. Szukaj. Nie ustępuj. Wiesz, że ono musi tu gdzieś być. Gdzie jesteś, źródło? Gdzie jesteś, źródło?
Źródło to, źródło to początek. Tam się wszystko rozpoczyna. Jak pisze nasz wielki rodak, aby zrozumieć początek, trzeba nam podążać do źródła. Droga ta nie jest łatwa, gdyż wiedzie pod górę, pod prąd. Jednak trud ten jest warty pokonania, gdyż dzięki niemu zrozumiemy naszą tożsamość. Chrzest przyjęty przez Mieszka Pierwszego to początek polskiej drogi. To nasze źródło, bez którego byśmy nie istnieli. Wyznaczył nasze trwałe miejsce w Europie i katolickim Kościele. Prosimy o powstanie i wspólny śpiew.
Ciebie Boga Wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cheruby, serafinowie, ślą wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy, pełne niebo z kręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy. Ze świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały zlej nam zdroje. Zbaw, o Panie, lud sierocy, błogosław dziedzictwo swoje. Rządź je broń po wszystkie lata, prowadź niebios błogie bramy. My w dzień każdy, władco świata, imię Twoje wysławiamy. Po wiek wieków nieustannie, pieśń, co sławi Twoje czyny. A w dniu onym racz nas, Panie, od wszelakiej ustrzec winy. Zjaw swą litość w życiu całym, tym, co żebrzą Twej opieki. Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki.
Moi drodzy, bardzo serdecznie jeszcze raz podziękujmy brawami naszej, jakże młodej grupie teatralnej pod przewodnictwem pani Marii Drąg, która przygotowała dzisiejszą, dzisiejszy apel, ale też prowadzi szkolny chór u nas w szkole, a więc bardzo serdecznie podziękujmy jeszcze raz jej brawami. Moi drodzy, i jeszcze brawami podziękujmy młodym artystom, bo to naprawdę nie jest sztuka wystąpić przed tak wymagającą publicznością jak wy. Bardzo serdecznie dziękuję.
Oczywiście serdecznie dziękuję również, ja tak powiem ogólnie, osobom, które grają na instrumentach, ale też naszym technicznym osobom, które nagrywają, tworzą nagłośnienie, a więc bardzo, bardzo serdecznie również im dziękujemy.